Dzisiejszy odcinek jest odcinkiem specjalnym, bo jestem tutaj razem z, z Kasią, czyli taki nietypowy duet.
Chociaż może wiesz, może jednak typowy. Nie wiadomo co, wiesz, co zaczniemy, jaką współpracę.
No, nie wiadomo, Kasia chce przejąć.
<laughs>
<laughs> Kasia chce wy, wykoksać Michała. Koks, <laughs> koksać. Kasia, która zajmuje się aktorstwem wypikanych, postanowiła również zmienić tematykę swojego programu.
Tak, dziś powiemy o musicalach.
Dlaczego chcesz powiedzieć o musicalach? Dlaczego? Co cię zainspirowało w ogóle na taki temat?
Wiesz co, no ostatnie Oscary yy, też, tak, yy, tak, Nędzników, zwłaszcza że Nędznicy byli yy, pierwszym musicalem, który przełamał taki monopol na, na musicale, który mieli Amerykanie.
Chodzi ci o nędzników.
Znaczy, musical ogólnie powstał w Londynie.
No brytyjski.
Tak, brytyjski. Amerykanie wszystko przejęli. Tak, u nich to był ogromny show. Yy, No i takim pierwszym musicalem, który, który złamał ten monopol amerykański, to właśnie byli francuscy Nędznicy.
Aha. Znaczy francuscy w sensie historia rewolucji francuskiej.
Znaczy, tak, znaczy, znaczy ogólnie ten, ten musical pierwszy raz był nagrany we Francji. To jest francuski musical.
Aha. W Polsce też nam się trochę kręci musicali. Znaczy nie filmów. Bardziej są one w teatrach, jeżeli są, to są bardziej takie kabaretowe musicale, takie operetki, coś w tę tą stronę chyba, nie?
Tak, filmów nie. Tak, no ogólnie pierwsze musicale to była taka bardziej y, komedia y, śpiewana. Coś takiego, żeby je odróżnić troszeczkę od opery. Mm,
Ale mam takie wrażenie, że tylko kopiujemy, jeżeli są musicale, to właśnie w teatrach.
znaczy wiesz co, mm, tak, w teatrach głównie, ale też mamy takie swoje, no, no może oparte na y, mm, prozie zagranicznej, ale mamy też swoje musicale. Y, na przykład y, musicalem, który nie był totalnie kopiowany z jakiejś z zagranicy i y, muzyka nie była totalnie taka y, zagraniczna, tylko nasza, to było Romeo i Julia.
Aha, w Teatrze Romy, tak?
Tak.
Tak. A to widziałem raz. To takie widowiskowe, bardzo dużo pieniędzy, bym powiedział, że tam było władowane.
Fajne, fajne. No i, no i scena genialna.
Mhm. Nie, no ale no, Roma ma możliwości techniczne i zaplecze naprawdę wielkie. Y
Teraz nawet y, jak wchodziłam na stronkę internetową, to też z, z takich musicali, które mają być dopiero kręcone, to też jest Awantura o Basie będzie niedługo kręcona na podstawie Makuszyńskiego, więc...
A. No to może, może się przełamuje coś, właśnie może Nędznicy, ta nowa wersja na Oscarach przełamała ten trend i może teraz i Polska będzie odważniej tworzyła. Te...
Znaczy, ja mam nadzieję, że w Polsce powstanie... Yy, ja ogólnie jestem zafascynowana serialem amerykańskim Glee.
I'd like to take over Glee Club.
You want to captain the Titanic too?
Will Schuester had a dream.
I think I can make it great again.
We suck.
But some dreams sound better than others.
I just wanted to tell you that I'm gonna have to start working late.
But well, I'm on my feet four hours a day, three times a week. Now I have to go home and I have to cook dinner for myself.
High school is a caste system. Kids fall into certain slots. Your jocks, your popular kids, up in the penthouse.
You're sloppy, baby! It's just disgraceful!
Where do the Glee kids lie?
Sub-basement.
So this is supposed to be our competition, but uh, I honestly don't think that they've got the talent that we've got.
We're d-d doomed.
Glee Club needs guys.
The only life worth living is one that you're really passionate about.
I can't believe you're helping out this loser.
Don't you get it, man? You can't win without me, and neither can they.
Just a small town girl living in a lonely world.
You might laugh because every time I sign my name, I put a gold star after it, but my gold stars are a metaphor for me being a star.
Just a city boy.
You stole my quarterback.
Born and raised in South
I don't want to be the guy that just drives around throwing eggs at people.
That was you? Being a part of something special makes you special, right?
Let your little Glee kids have their club, but don't pretend any of them are something they're not.
It's genius.
Nie z tego względu, żeby on był jakoś bardzo ambitny czy coś takiego, tylko yy, no tam na jeden odcinek czterdziestominutowy przypada około pięciu, sześciu yy, coverów. Utworów muzycznych całkowicie przerobionych, a mega popularnych, plus choreografia, yy, plus no, no wszystko.
Są tam jeszcze miksy, mashups.
Tak, tak.
Które, no to jakby dwie piosenki połączyć, czasami są te piosenki, no czasami więcej, ale połączenie tych piosenek wcale nie jest łatwe, to są aranżacje tego wszystkiego na te głosy.
Nie tylko.
I ja akurat też oglądam Glee i oglądając komentarze czasami pod niektórymi teledyskami, które są tu tworzone, często ludzie piszą, że na przykład jak jest piosenka w oryginale, nie wiem, Taylor Swift i śpiewa tam jedna z aktorek, to ludzie piszą, e, słyszałem, że cover tej piosenki wykonała Taylor Swift.
Więc być może Glee ma taki sukces, że świetnie dobrana obsada wykonuje te piosenki w ciekawsze, te aranżacje są ciekawsze niż oryginały.
No. Znaczy, mnie się podoba to, ja od początku oglądam, yy, teraz jest chyba czwarty sezon, tak?
Czwarty.
I na przykład ludzie, którzy zaczynali na początku, to są ludzie takie świeżaki z ulicy. Niektórzy, niektórzy to tam rzeczywiście zawodowo się tym zajmują, ale takie porównanie, jak oni śpiewali w pierwszym sezonie, a jak teraz śpiewają. Jest to dla mnie takie, wiesz, yy, no, yy, daje mi motywację do tego, że jednak, wiesz, ciężka praca, tak, daje spore efekty.
Kształcące. Daje efekty.
No i mam nadzieję, że w Polsce powstanie coś podobnego.
Ale nie boisz się czegoś takiego na przykład, że jak powstanie i nawet to będzie całkiem dobry yy, serial musicalowy, to że on będzie kojarzony tylko i wyłącznie z tym, że się ściągnęło żywcem z amerykańskiego serialu i ten serial może nie odnieść sukcesu.
Znaczy, mam nadzieję, że on będzie po prostu umiejscowiony w innych ramach, w innych, yy, yy, że nie będzie się rzecz działa na przykład w szkole średniej i tak dalej, tylko po prostu co, tak, nie, całkowicie inne ramy.
Tylko na studiach. W akademiku. W akademiku tam jest na pewno dużo gwiazd takich wokalnych.
Chociaż, no tak.
Często słychać.
Tak, zwłaszcza po imprezach. <laughs> No.
Jest też taki dosyć bardzo popularny. On też odniósł dosyć duży sukces w Stanach i w Polsce, myślę też. Co prawda wśród młodszych widzów był taki musical swego czasu High School Musical.
No tak.
I odnośnie tych coverów i przekładania tego na polską scenę, bo High School Musical jeden to był również musical grany w teatrach i to był bardzo popularny wśród Amerykanów.
Tak.
W każdej szkole to grali, bo no to był szał po prostu, hit taki tamtego czasu. I potem w Polsce wpadli na pomysł, żeby przetłumaczyć wszystkie piosenki i wystawić e, chyba w Zabrzu, na scenie tańca i muzyki w Zabrzu, chyba tak, przetłumaczone piosenki z High School Musical. Tam chyba nawet dwójka głównych aktorów było, że się zamieniali w scenach, nie, nie pamiętam dokładnie. W każdym razie było coś takiego i nie byłem na tym spektaklu, ale spotkałem się z kimś, kto był i mówi, że tak koszmarnych przedstawień to dawno nie widział, naprawdę.
No ale na przykład y, Upiór w operze.
No tak, ale to jest klasyk pewien, widzisz, i to Amerykanie nie mają takiego typowego prawa, że to jest ich, że to jest w ich rzeczywistości i to jest, nigdzie indziej się to nie sprawdzi w, niż tylko w Stanach.
Tak. No dokładnie.
A High School Musical to jest pokazanie amerykańskiej rzeczywistości w szkole średniej.
I tylko tam.
Znaczy wiesz, no tak.
U nas takich rzeczy nie ma. Nie ma tam, że jest sala, że jest teatr, że w jakim liceum jest taka sala teatralna, <laughs> gdzie u nas nawet w Częstochowie Mickiewicz takiej sali teatralnej nie ma.
Dokładnie. No tak, tak.
Teraz, żeby, żeby było już tak na koniec, bo żeby jakieś odniesienie do aktorstwa było.
Znaczy ja, ja chciałam powiedzieć, chciałam powiedzieć.
Tak?
Znaczy tak, no bo aktorstwo, jak wiemy, składa się z różnych aspektów i śpiew jest jednym z nich. No i każdy aktor powinien jednak w jakiś sposób śpiewać. I ten odcinek, no yy, ja oczywiście yy, zaplanowałam jeszcze oprócz yy, tam o piosence czy tam o musicalach, yy, chcę powiedzieć również później o ruchu. No i to jest, to jest jeden z aspektów. Będziemy mówić o tworzeniu postaci, o właśnie muzyce, o śpiewie, o, yy, o tańcu, ruchu scenicznym, więc no to jest jeden z aspektów.
No, myślę, że właśnie y, to jest taki ładny wstęp do tego, co będziemy się, z czym będziemy się spotykać y, u Kasi w przyszłości, bo nie wiadomo, czy Kasia jeszcze mnie zaprosi do swojego programu.
Spoko, sprawdziłeś się, chociaż, chociaż jak się rozwodzisz czasami, to...
Nie?
No, po prostu gadaj jak najęty.
Gadaj, gadaj. <laughs>
Tak już mam. Kończąc nasz wspaniały odcinek, który, no mówię, jest swoistym wstępem do przyszłych i takim sprawdzianem tego, co my tutaj właściwie możemy zrobić. Żegnamy Was, żegna Was i Sebastian Puchała i do zobaczenia już w środę.
Żegnamy się, tak. Katarzyna Błaszczyk.
Chyba Michał będzie miał prowadził newsy, o ile się jest. Bo jak Michał, widzę już po Michale, że będzie prowadził newsy, także widzimy się z Michałem, a jeżeli nie Michał, to ktoś te newsy będzie prowadził. Na razie.
Na razie.
A, ja, ja. Subskrybujcie nasz kanał, bo to nie boli, a można fajnie, fajnie będzie nam, fajnie wtedy.
I lajkujcie Facebooka.
A i lajkujcie Facebooka. Kasia, czat, nie?
<laughs> No.
I...
Ale po co ci to takie?
Bo to fajnie wygląda.